Jeden produkt w połączeniu z wodą załatwia całą czynność demakijażu i oczyszczania skóry w prosty i, i wygodny sposób.
Od samego początku zakładałyśmy rozwój globalny.
Czy zwykła szmatka może być innowacyjnym produktem? Tak, jeśli stoją za nią badania naukowe, dobry pomysł i wiedza o tym, czego potrzebuje rynek. Dwie absolwentki warszawskich uczelni postanowiły wykorzystać w biznesie to, czego nauczyły się podczas zagranicznych staży naukowych.
Bardzo ważne jest, aby po całym dniu noszenia makijażu oczyścić skórę do jej naturalnej równowagi, aby mogła ona zdrowo oddychać i regenerować się podczas snu. Jest to nie do końca przyjemna czynność. Demakijaż do tej pory polegał na tym, że bierzemy produkt kosmetyczny na waciki. Stosujemy bardzo wiele wacików, aby zmyć często mocny makijaż. Jeden produkt dzięki zaawansowanej mikrotechnologii w bardzo precyzyjny sposób usuwa makijaż tylko i wyłącznie przy zastosowaniu wody. Produkt świetny dla skóry alergicznej, jest proekologiczny i doprowadza skórę do jej naturalnej równowagi hydrolipidowej.
Pomysł naszego biznesu powstał w bardzo egzotycznym miejscu i dość daleko od Polski, w Australii, w Tasmanii. Realizowałam tam mój program na stażu. Tam poznałam chirurga, który zafascynował mnie swoim podejściem do pielęgnacji cery, do pielęgnacji skóry. Najlepszym kosmetykiem do pielęgnacji cery jest sama woda.
Firmy kosmetyczne e, mówią nam od wielu, wielu lat, że musimy stosować kosmetyki zaawansowane, skomplikowane do oczyszczania skóry.
Okazało się, że istnieje mikrowłókno, które można świetnie wykorzystać do celów kosmetycznych, również do demakijażu. Rozpoczęłyśmy badania na ten temat. Testowałyśmy przez okres dwóch lat różne włókna, różne struktury, różne sploty włókien, przede wszystkim na sobie. Byłyśmy królikami doświadczalnymi całego procesu, dlatego najlepiej wiemy, które rozwiązania najlepiej się sprawdzały.
Mikrotechnologia jest to technologia tworzenia włókien bardzo cienkich. Są one trzydzieści razy cieńsze od włókna bawełny i sto razy cieńsze od ludzkiego włosa. Dzięki kształtowi, które posiadają, jest to kształt rozgwiazdy, w doskonały sposób zbierają wszelkie zanieczyszczenia, w tym tłuszcz i brud i wszystkie składniki makijażu.
GLOV Comfort nadaje się do usuwania mocnego makijażu. GLOV On The Go jest nieodłącznym partnerem każdej podróży.
Powstanie pierwszego produktu zmotywowało nas do dalszych badań. Chcemy wykorzystać tą technologię, mikrotechnologię do innych celów też kosmetycznych. Nasz produkt odpowiada na potrzeby kobiet na całym świecie. Obie z moją wspólniczką dużo podróżujemy, mamy bogate doświadczenie zawodowe i naukowe za granicą. Tworząc spółkę Phenicoptere, zakładaliśmy od samego początku rozwój globalny. Współpracujemy też z Ministerstwem Gospodarki nad projektem promocji polskiej branży kosmetycznej za granicą. Słowo Phenicoptere w starodawnym języku francuskim oznacza słowo flaming. W logo Phenicoptere środkowe C O jest symbolem zawiniętego flaminga.
Wykorzystuje siłę naturalnej wody. Woda jest składnikiem bezpiecznym dla naszej skóry, który nas nie uczula, pobudza naturalną równowagę skóry i eliminując niepotrzebne składniki sprawiamy, że będzie ona zachowywać się lepiej, więc jest to świetny produkt dla osób z problemami skórnymi.
Jesteśmy w trakcie składania wniosku o patent. Spodziewamy się ogromnego sukcesu na rynku kosmetycznym i totalnej rewolucji, jeżeli chodzi o produkty do demakijażu, ponieważ tak wiele kobiet do, dopytuje się już nas o, o, o ten produkt.